dziewiętnasta trzydzieści, ja już osiemnasta.
Nie, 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 patrz. E, inaczej, osiemnasta. osiemnasta robię dla subskrybentów jutro, dla złotych gwiazdek. osiemnasta, za chwilę dodam to na relację. I jutro tam e, Nikola robi dziewiętnasta trzydzieści live'a. Z dwie godziny, nie?
Ja,
Piszą piętnasta zrób.
O tej godzinie to ja będę spać.
O Boże.
Nie wiem, żartuję.
Widzicie? I wy mi się dziwicie, że ja nie jestem nieraz wkurzony. Jak takie coś mówisz, to to w ogóle zero szacunku wobec widzów mi się wydaje, nie?
No ja żartuję, przecież to był żarcik!
Ja, jakbyś nie była moją dziewczyną, i by, no to denerwuje mnie, wiesz?
O! Dystans.
Kurde, nie po to tyle lat siedzimy, dziesięć lat streamujemy, żeby jeszcze tak chamsko... Nie wiem, może jestem przewrażliwiony.
Przeraźliwiony jesteś, mówię że to żart.
Nie wiem. Nie wiem, czy jak widz się teraz czuje na przykład, no ja bym się...
O, Jesus!
Nas też, no widzicie. No, ja i spać, weź, gacie do góry. No. Widzowie, widzimy się jutro osiemnasta dla subskrybentów, dziewiętnasta trzydzieści włącza Nikola i jak coś, postaram się jutro wieczorem również na naszym kanale, na tym głównym włączyć, na, na tą godzinę. Bardziej się skupiam, mówię, na rozprawie. Nikola jedzie na tym wyjeździe, też będę musiał mieć z nią kontakt cały czas, bo się będę przejmował. Też muszę wiedzieć tam, jak ekstazy będą ten teledysk nagrywać, jak to będzie wyglądać. Muszę wszystko się od Kamila dowiedzieć. W sumie miałem, do Kamila mia- miałem zadzwonić. Co się tego wyłapiesz, ja tam co? No i...
Ty już oficjalnie mówisz kto?
A ty nie... Weź mnie na... Ja mogę mówić co chcę. Mam prawo na to, w wolnym kraju żyję i chcę, żeby ludzie wiedzieli, co ty w ogóle robisz, co się udało załatwić.
A, to miała być niespodzianka.
Co niespodzianka? Niespodzianka była z twoim tatuażem, co nie wyszedł, i z doktor Wódka.
Dobra. Z mojego powodu nie wyszło?
Nie, no to... A co się teraz mnie czepiasz?
Nie. Ty tu.
Ale mi zbiłaś w ogóle, jakoś tak słabo teraz czuję, smutno jest. Widzowie, słuchajcie, widzimy się jutro.